Słyszałam wiele razy o tym, że to jest bardzo dobra firma, także y, nawet nie wiem, to, to gdzieś tam w rozmowach wychodziło, że, że to jest bardzo dobra firma.
dwanaście lat temu w sklepie, gdzie kupowałem pierwszy materac, kładziono mnie na takim materacu. Teraz chcieliśmy, szukaliśmy dobrego materaca. Przypomniałem sobie, że
Dostałam taką informację od znajomych, że zakupili sobie taki fajny materac i <laughs> po prostu jest rewelacyjny ten materac.
Najważniejszą cechą miała być wygoda, żeby ciało czuło się swobodnie.
Czy jakiś taki, że wpadnę w niego i się będzie mi ciężko z niego wydostać, czy jakiś taki twardy, czy taki pośredni. Także rzeczywiście jest dobrze iść do sklepu, położyć się na ten materac i wtedy można wybrać.
Kładliśmy się na różnych materacach, wybraliśmy ten, który wydawał nam się najlepszy.
Jak żeśmy się na nim położyli, już wiedzieliśmy, że to jest to.
Żaden inny materac nie dawał takiego poczucia komfortu.
Jak się położyłam, to nie chciało mi się wstać. <laughs>